Cześć kochani, witam Was na vlogu. U nas dosyć śmiesznie, jak co roku się z tatą sprzeczamy. Bierze szalik mamy i twierdzi, że to jest jego, a ja mówię do niego tak. A jakby były stringi w twojej szafie, to też byś powiedział, że twoje?
Jeszcze się uda, zobaczy.
<laughs> Tatusiu! Ale jakby były stringi w twojej szafie, też byś powiedział, że twoje, bo były w twojej szafie?
Tak, bo na S. Szafa, stringi, to wszystko moje.
<laughs> Jedziemy na święta, każda buzia uśmiechnięta.
Ubieraj się.
Dobrze, tata jedzie z nami?
Nie jadę, idę piechotą.
Chodź, tatusiu, bo nie możesz iść piechotą, bo ja cię bardzo kocham cię bardzo. Wiesz?
Nie kochaj mnie.
Idę się ubrać, bo mnie nie wezmą. Ja chciałam tylko powiedzieć, że ja mam dzisiaj imieniny, więc trzeba się mnie słuchać. <laughs> Usłyszano? Tato, słyszałeś? Że dzisiaj się musisz mnie słuchać. No bo ja mam imieniny. Jakby ktoś nie wiedział dzisiaj. Kochani, outfit na święta. Szaliczek, elegancko. Sukienka, trzeba trzymać się, żeby nie pękła. No i oczywiście kurteczka, o którą tak pytacie wszyscy. A, prawie wszyscy. Ale fajnie, idziemy na święta. Najemy się. Brzuchy nam pękną. Dzisiaj nie ma liczenia kalorii. Przez trzy dni nic nie robię, leżę, kochani. Och, super. Żeby mi było cieplusio, fajniusio. Zabieram Was, kochani, ze sobą na nasze święta. Uhu. Święta dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Rózgi dla taty wzięłaś? <laughs> Kochanie, nie złość się tak, bo przez całe święta będziesz zły chodził.
Już jestem za...
Ty jesteś jak, jak bałwanek wyglądasz, mój kochany. Ładnie wyglądam, tato?
Nie.
Ej, pięknie. Dzisiaj mam imieniny, musisz się mnie słuchać.
Wszystkiego najlepszego.
Ale musisz się słuchać mnie.
Nie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Jeszcze jeden.
Kochani, drugi dzień świąt, podjeżdżamy, bramy pozamykane, chyba podpadliśmy. Jak myślisz, mamuś?
Może.
Godzina dwu... Boże, trzynasta dwadzieścia jeden, a mieliśmy być o trzynastej.
A tego...
A tamtego?
A gdzie ten psiuniu jest?
Nie wiem właśnie, gdzie ten piesek. On się boi jeszcze. Jest maluszek. Podobno yy, on nie jest taki jak Luisek, wiesz?
Mhm. Muszę wejść zadzwonić chyba.
Nie jest taki odważny. Ale tu przecież możesz telefonem. To dzwoń. Może śpią jeszcze? <laughs> Bym się nie zdziwiła. Posiedzieliśmy wczoraj na Wigilii troszkę. Co tam, mamuś? Mamusia podziębiona, kochani.
Oj. No, to zdziebko.
O,
O, to wyskakiwanie na dwór.
na wyska... O, otwiera się. To jednak się nie obrazili na nas. <laughs> Patrzę, gdzie ten...
O, zacięła się.
O, jednak stwierdzili, że nie warto. <laughs>
Zablokowała się.
No i masz tu bramę otwieraną. Już bym dawno otworzyła.
No.
E, dobra, wjeżdżamy. Ale jest, kochani, dzisiaj tak zimno, tak wieje, że po prostu nawet na spacer nie wchodzi w grę, żeby wyjść, bo można się po prostu łatwo przeziębić. Głowę chce urwać. A taki deszcz padał, jak wyjechaliśmy z domku. O! Mama, gazuje? Dzień dobry. O, chodź no tutaj, słodziaku. Chodź no tu pokaż się, no boisz się jeszcze, jesteś maluszek taki. Tak, dasz łapkę? Hunter. Boi się, co? Jeszcze. Chodź. Nie bardzo. <laughs> Wyspana? Co? Spałaś się?
Nie.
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 <laughs> Cześć. Zobaczcie, kochani, przeziębiona, porozsuwana.
No i co z tego?
Zasuwać się.
No, no.
No.
Ja będę chciała.
<laughs> Jak się czujesz?
No, jako tako.
Ładnie wyglądasz, makijaż piękny.
No dziękuję. No dziękuję.
Trzeci dzień świąt, w sumie to drugi.
No.
Drugi, dzisiaj indyk wchodzi na stół. <laughs>
<laughs> Patrz, patrz jak się bawi, ojej.
Cześć kochani, zaskoczę Was, święta, święta i po świętach, a ja jestem we Wrocławiu. Właśnie idę do mojej cioci. Postanowiłam, że jadę do Wrocławia. Podczas tych vlogmasków nie było kompletnie, kochani, czasu, żeby przyjechać. E, także postanowiłam, że tak mnie tu ciągnie. Miała być Warszawa, wyszedł Wrocław, Wrocław, Warszawa i w końcu O Jezu, poczekajcie chwilę, bo mi walizki mi pospadały, kochani. Mam ciężkie, mam dwie walizki, natomiast nie mam jakoś dużo, wiecie, ubrań, ale też ubrania sportowe, wiadomo, na trening, a po drugie jakiś tam sprzęt, bo wiadomo, będę dla was nagrywać. E, także, kurde, znowu mi spadło. E, przydałby się jakiś mężczyzna teraz tu. O, dobra, jest, jest okej. Nie chciałam dwóch na kółkach brać, bo stwierdziłam, że będzie mi ciężej, ale chyba lepiej by było dwie, <laughs> dwie wziąć na kółkach. Dobra, jestem, kochani, pod klatką. Ej, ja serio w tym roku, kochani, to naprawdę będę miała szczęście w przyszłym roku, bo ja wszędzie już któryś raz chodzę, wiecie w co. Serio. <laughs> Będę mieć szczęście. Super. Tylko wolałabym jakieś inne, żeby to nie tak wyglądało. Oczyściłam te buty dzisiaj rano, jak wyjeżdżałam. O, no nic, u cioci już sobie to przeczyszczę jakoś. Nie ma tu trawki nawet takiej. Dobra, ja traktuję to jako szczęście. Ech, który to był numerek? Nie wiem, czy to ten? Boże, ale czuć tymi butami. Kurde, ciocia powie, ze wsi przyjechała. Nie wiem, czy to jest ten. Kochani, przyjechałam do galerii, ponieważ popsuła mi się waga. My mieliśmy taką starą wagę, którą wzięłam do cioci, bo moja ciocia na co dzień nie korzysta z wagi. No i po prostu popsuła się, coś się z nią stało. E... No i co, musiałam przyjechać do galerii. Kupiłam sobie jakąś taką wagę, dietetyczna waga kuchenna, nie wiem co to za waga. Po prostu waga. <laughs> Dokupiłam baterię i idę jeszcze do galerii, bo nie wzięłam do cioci żadnych takich, wiecie, koszulek, t-shirtów z krótkim rękawkiem, a nie wiedziałam, że jest u niej aż tak ciepło. I muszę sobie jakieś kupić. Najlepiej jakbym znalazła jakiś, wiecie, z H and M, czy... O, tu nawet jest Sinsay chyba, więc może Sinsay być, bo to nie jest jakaś duża galeria. Eee, jest to po prostu pasaż grunwaldzki, więc jak ktoś jest z Wrocławia, to na pewno będzie wiedział. Albo i nie jest i też wie. <laughs> No, także kupiona i już postanowiłam, że z racji, że teraz jestem często u cioci, to ją po prostu zostawię. Już nie będę jej ze sobą brać, bo ja na co dzień korzystam z tego, z Thermomixa, tam sobie wszystko ważę, yy, i nie jest mi po prostu potrzebna. Natomiast dzisiaj niezważone śniadanko, ale tak na oko, dlatego że ja mniej więcej wiem, ile ten chleb ma, produkty, które jadłam, też mniej więcej wiem jakie. Także zmierzam teraz do galerii kupić jakieś koszulki z krótkim rękawkiem i no i mam nadzieję, że coś znajdę. Jest bardzo dużo ludzi, bo jest trzydziesty, więc jutro Sylwester. Wiecie, co się dzieje na pewno. <laughs> Dobra, lecim. Kochani, jednak weszłam sobie do Diversa i w Diversie sobie kupiłam te t-shirty. Jeszcze spotkałam naszą Wickę, bardzo mi miło, która akurat yy, Mnie obsługiwała, więc zakupki zrobione. Później Wam pokażę, jakie rzeczy. Zwykła czarna, wiecie, koszuleczka i, i tam błękitna. I jestem teraz jeszcze w Homli, ponieważ chcę cioci jakieś te bombeczki kupić, ponieważ moja ciocia chciała sobie kupić, ale jej syn stwierdził, mamy tyle bombek, wiecie. I nie trzeba, ale ciocia ma w sumie mało tych bombek, naprawdę mało i ma po prostu stare te bombki, więc mimo, że w sumie już się skończyły święta, to chcę, żeby jeszcze po prostu na jej twarzy zawidniał uśmiech i żeby się po prostu cieszyła i, i coś po prostu jej tutaj znajdę. No i tu są, kochani, takie bardzo ładne, więc pomyślałam, żeby jej po prostu e, dokupić jakieś takie właśnie mm, sztuki, bo w opakowaniach no niestety niekoniecznie mi się to podoba. Pójdę sobie tylko po jakiś, wiecie co, koszyk. E, aha, to jest taka torba. To co, że ja mam z tą torbą chodzić? Weź mnie ze sobą, chętnie pomogę ci w zakupach. O kurde, ale cuda, kochani. Cuda. <laughs> Nie, po prostu nie spotkałam się, zawsze są koszyki. E, dobra, no to wybieramy, kochani. Szkoda, że one są plastikowe, ale no są, kochani, przeurocze, więc myślę, że wezmę tak, tą jedną. Wezmę też ten domek. Kochani, jednak wybrałam inne te bombeczki, już Wam pokazuję, bo w tej Homli, wiecie co, to wszystko było plastikowe i chińskie, a pani obok miała takie stoisko z takimi pięknymi, ręcznie robionymi, kochani, bombeczkami i stwierdziłam, że kupię takie szklane i lecim do cioci na obiadek. Ja też, kochani, nic cioci nie przywiozłam, ponieważ nie wiedziałam co. Ciocia mówi, że wszystko ma, <laughs> więc podłapałam, posłuchałam, tak stwierdziłam, że przeanalizuję, co ona do mnie mówi, jak będę i wtedy pojadę i coś kupię. No, także zaraz założymy na choince, jeśli będzie oczywiście chciała. Pa, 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 pa. Ja się tyle nachodzę, kochani, w tym Wrocławiu. Niby wszędzie blisko, ale jednak wszędzie daleko. Te.
Ja się otwieram, żebyś dalej nie poszła.
Słucham?
Żebyś dalej nie poszła, mówię.
Aha, dobrze, bo wcześniej poszłam. Ciociu, mam coś dla ciebie. Takiego skromnego. Zobaczcie, kochani, jaką ciocia ma piękną choinkę. No ale tu aż się prosi, nie ciociu?
No.
Jaka gwiazda ładna. Nie wiem, ciociu, gdzie powiesisz?
No tu gdzieś na samej górze, żeby było tu.
Żeby było widać.
No.
Tylko nie ma, nie wiem na co, ciociu. Na haczyki czy tam na...
Zaraz coś wymyślimy.
Dobra. No i kochani, pięknie, ładnie wiszą. Ciocia powiesiła. Super. Mówię, że jeszcze takie by się z cztery kolory przydały. Ciocia od razu sprząta. Super.
Ja też się, kochani, nabiegam po tym Wrocławiu. Czekam teraz na moją kuzynkę, bo jesteśmy umówione na film do kina yy, Wonka. Jest to musical, bardzo jakiś podobno fajny, są... Ale coś nie bardzo się dogadałyśmy z miejscem. Yy, no ale mam nadzieję, że uda nam się kupić bilety, bo to nie jest tak jak u nas w Kielcach, że można kupić kiedy się chce, bo tutaj jest no duże miasto jednak. Także ciekawa jestem, czy ona jest w ogóle głodna, bo musimy kupić bilety, jakiś popcornik na pewno, kolka zero. Ja już jestem po kolacji, po to zjadłam, żeby... No cześć! <laughs> Po to zjadłam, żeby już nie... Ej, masz taki sam jak ja! Wczoraj miałam go w Zarze.
W Bershce.
Aha, podobne. Do, idziemy. Kochani, właśnie wyszłyśmy z kina. Film bardzo fajny. Nazywa się Wonka. Jest to taki musicalowy film i on jest na podstawie... Yy...
Znaczy on nie jest na podstawie książki, ale jest jakby do Charlie Fabryka Czekolady jakby dodane.
Aha. O tak, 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 tak. Mam nadzieję, że słyszeliście. No, także polecam. dziesięć na dziesięć. <laughs> Także pytaliście, jak spędzam Sylwestra? Czasami nie ma co planować. <laughs> Po prostu śpiewam sobie na rynku. Podszedł do mnie chłopak, który bardzo sympatyczny jest. I sobie zjedliśmy teraz obiad. A co będzie dalej? <laughs> Nie wiem. <laughs> Także bardzo miło jest na pewno.
Cześć, jak się ma? Jestem Influ.
Poznajcie Influ, mojego nowego kolegę. Dzisiaj poznaliśmy się.
Ja.
I spędzamy razem Sylwestra z Influ. Influ jest z Chin, a pracuje w Belgii.
Buggy, ja, da, da, da.
Tak.
Da, da, da.
Da, da, da. Jego ulubione słowo to jest da, da, da.
Da, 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 da.
Jak u nas tak, tak, tak. To u niego da, da, da. O. Szukamy gdzieś kawiarni, żeby pójść sobie na kawę. A później idziemy do mojej cioci, bo obiecaliśmy jej, że Influ mi odprowadzi i że się po prostu nie będzie martwić o mnie. Także miłego Sylwestra. Miłego Sylwestra.
Miłego? Sylwestra.
I tak!
Da, da, da.
Da, da, da.
Da, da.
Kochani, rosół mojej cioci to jest po prostu jakieś mistrzostwo. On jest tak dobry. Mmm. Boże, wczoraj zjadłam dwa talerze tego rosołu. Ciocia używa jakiejś przyprawy. Nie chcę zdradzić jakiej. Ale jest mega dobry. Mm. Często się zastanawiacie, co ja w tym rosole mam. Co to jest, kochani? Ale to nie są ziemniaki, to jest manna. Mm. Polecam i życzę Wam smacznego, jeśli coś jecie. Jeszcze gołąbeczki będziemy wcinać. Mm. Na wadze jem, kochani. <laughs> W kuchni. Mm. Ciociu, przepyszne! Musisz dać widzom przepis. Mm. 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 Mega dobre, mega dobre. Jedzonko polskie. Mua, pysz. Idę, kochani, jak człowiek zjeść. Przecież nie będę na stojąco jadła. Ciociu, dasz przepis na ten rosół?
Normalne.
Normalne, ale przyprawa jest jakaś. Taka, nie?
Warzywa od twojej mamy.
Warzywa. A, od mojej mamy warzywa, ale on jest z czego? Z yy, skóry i, i z gęsi.
Z gęsi.
Skóry i gęsi, tak?
Nie, kury nie.
Aha, kury nie, z gęsi, kochani. No mega dobry. Od cioci. Mm, pachną elegancko. Mm, pycha. Ciocia robi zawsze takie zgrabne i to jest z kapusty pekińskiej.
Nie.
Nie? A z jakiej?
Normalnej.
<laughs> Słyszeliście?
Białej.
<laughs> Kochani, z normalnej. No, jakby się ktoś pytał, z normalnej. Ale ja mam dobrze. Naprawdę. Ciocia, to ja zostaję u ciebie, nie wyjeżdżam. Wiesz?
Wiesz?
No, jak mam tak dobrze, to co mam wyjeżdżać? Jeść mi dadzą. Ciocia przed chwilą mnie, kochani, straszyła, że dostanę pół. Ale zlitowała się nade mną i dostałam dwa. Smacznego. Witam Was, kochani, w nowym roku. Dużo zdrówka Wam życzę, dużo energii. Mnie coś boli brzuch. Staram się jakoś żyć. Nie wiem, dlaczego mnie boli. Może mnie przestanie. Umówiłam się z moim nowym kolegą, e, Influ. O, właśnie przyjechała moja... E, mój Uber? Nie, to nie mój Uber. E, muszę sprawdzić, moment. Jesteśmy teraz z Influ pod Starbucksem.
Starbucks.
Starbucks.
Yes.
<laughs> Idziemy sobie na e, herbatkę albo kawę. Coffee, tea.
Coffee. They, they, yeah, she will order some tea.
Yes?
Yeah.
<laughs> Okay.
Okay.
Let's go.
Let's go.
<laughs> Smacznej herbatki i smacznej kawci. Influ poszedł teraz po słomkę, ale tak sobie siedzimy, chce nam się spać, bo po prostu ja dzisiaj nie spałam dobrze, trochę mnie boli brzuch, ale nie wiem, żołądek mnie troszkę boli. Ech, jakoś przeżyję. Nie chciało mi się dzisiaj wychodzić, ale po prostu Influ już jedzie jutro i, i dopiero będzie za rok. O, idzie Influ właśnie ze słomką, ale chyba <laughs> pomylił drogę. Strasznie dużo ludzi dzisiaj. E, no, idzie. O, o, widzicie, jak on widzi telefon, to już biegnie, biegnie. O, widzicie. <laughs> Chcemy sobie kupić takie same koszulki i wpadliśmy na pomysł, że chcemy jeszcze zwiedzić inne miejsca, jak kiedyś będziemy się jeszcze widzieć, a mamy nadzieję, że będziemy, dlatego że Influ przyjdzie na moje urodziny i będziemy z różnych miejsc sobie takie koszulki kupować, więc Influ, o wow, o wow. Mm.
Small. So so.
E, o, beautiful.
Beautiful.
Mm.
Piękna jest, kochani. Bardzo nam się podoba. Cudowna S X X L, ok. Idziemy z Influ teraz do jakiejś restauracji. Coś sobie zjeść ciekawego. Influ bardzo lubi mięso, ja też.
Yeah.
I wybraliśmy jakieś zdrowe mięso zamiast po prostu jakiegoś tam K F C. A zobaczymy, co tu jest po prostu ciekawego. No i co? I tu będzie się po prostu nasze spotkanie kończyć, ponieważ Influ jutro wraca. Także pochodziliśmy trochę, zmarzliśmy. Ja sobie wybrałam pierożki z mięskiem, gotowane, wieprzowe, yy, mięsko, do tego kolkę zero, a Influ wybrał sobie jakiegoś kotleta z jajkiem i z jakąś suróweczką. Influ, smacznego.
Yep.
Smacznego.
Smacznego.
Jest.
Smacznego.
<laughs> Influ szybko się uczy. Ani najedliśmy się bardzo, raczej bardzo. Normalnie, ja się najadłam, trzy pierogi zjadłam. Influ zjadł moje dwa pierogi i zjadł wszystko, bo był bardzo głodny. Ja dużo w siebie nie wpychałam, bo troszkę bolał mnie brzuch, więc wolałam nie ryzykować. No a teraz już y, idę na Ubera. Influ jedzie, bo ma pociąg do Belgii, także fajnie było. Naprawdę, bardzo fajny kolega, bo tam już widziałam po komentarzach i wiadomościach prywatnych na Instagramie mojej detektywi. O, miłość, miłość. Nie, kochani, znajomy. Ja go traktuję jak młodszego brata. W ogóle on ma dwadzieścia dwa, ja mam dwadzieścia siedem. To nie chodzi o różnicę wieku, ale naprawdę, to jest młodszy brat. Nic więcej, serio. E, więc bardzo miło, że poznałam takiego człowieka. Ja nie jestem ufna, ale on mi... On mi po prostu sprawiał wrażenie dobrego człowieka, uwierzcie mi. Spędziliśmy razem Sylwestra z moją ciocią, jedząc gołąbki. <laughs> Także tak wyglądał Sylwester. Bardzo miło. No, dlatego nic nie planowałam, samo wyszło. <laughs> Wróciłam do mieszkania do cioci. Jest mi smutno, bo już Influ jedzie, więc jutro się już nie spotkamy. W maju powiedział, że przyjedzie na moją rodzinę. Bardzo Wam dziękujemy za oglądanie tego vloga. Mieliście jeszcze tutaj jedną nową osobę. <laughs> Bardzo dziękuję. Dzwonię, ciocia coś nie odbiera. A to jest ta klatka? Ta klatka, tak. Myślę, że nie pomyliłam. Nie, jest okej. Także kochani, bardzo Wam dziękuję za... O! Bar... No. Okej. Okay. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Chciałam powiedzieć vlogmasa, vloga. Buziaczki. Lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w piąteczek, kochani. Mam nadzieję, że podobało Wam się.